Si a tu corazón llega la luz, amada mía,
Cześć Wam! Jedziemy dzisiaj na Montserrat. Często pytacie nas, jak tam najlepiej i najprościej dojechać, więc dzisiaj zaplanowaliśmy vloga z instrukcją, jak dojechać na Montserrat. Pierwsze, co musicie zrobić, to dotrzeć na plac hiszpański, czyli Plaza Espanya i e, znaleźć taką oto windę.
que ibas a estar en mis sueños por siempre y aquí toda la vida.
Po wyjściu z windy kierujecie się w prawo za wszystkimi znakami.
Corazón llega la luz,
Ok, pierwsze co musimy zrobić, to musimy kupić bilet. Podchodzicie sobie na stacji do żółtych automatów i możecie sobie najpierw przede wszystkim zmienić język. Jest opcja po angielsku. Wybieracie sobie później niebieską opcję Montserrat Combined Tickets i macie tak naprawdę tutaj dwie opcje, te Was interesują. Bilet na pociąg z kolejką szynową albo bilet na pociąg z kolejką linową. Więc wybieramy sobie bilet z kolejką szynową i z jednej strony macie bilety w jedną stronę, a z drugiej strony bilety w dwie strony. I wybór dla dorosłego dziecka i seniora. Wybieramy dorosły w dwie strony, koszt dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, bilet na kolejkę linową byłby pięćdziesiąt centów droższy. I właściwie to wszystko. Dostajemy nasz bilet.
es porque lo nuestro durará.
Jeżeli będziesz mieć jakiekolwiek problemy z kupnem biletu, poproś kogoś z obsługi o pomoc.
Somos el río y el mar,
Kiedy mamy już swój bilet, e, musimy odszukać e, nasz pociąg. Łapiemy pociąg R pięć w kierunku Manresa, odchodzi z peronu trzeciego.
amada mía.
Nazwy stacji są oznaczone, więc na pewno ich nie przegapisz.
Jesteśmy właśnie w miejscowości Monistrol de Montserrat i przesiadamy się tutaj z pociągu R pięć na kolejkę szynową.
Aquella tarde lluviosa, preciosa de abril, lo presentía, que ibas a estar en mis sueños por siempre y aquí toda la vida. Si a tu Llega la luz, amada mía.
Dotarliśmy, udało się.
Tada!
Es porque lo nuestro durará toda una vida.
O tym, co robić, kiedy już dotrzesz na samą górę Montserrat, opowiemy w innym odcinku. Pamiętaj subskrybować nasz kanał i dać lajka, jeżeli nasz film Ci się podobał.
Nadie nos separará. Somos como libros abiertos.
My już wracamy do Barcelony z powrotem naszą cremallerą. Pamiętajcie, jak przyjedziecie na Montserrat, że tutaj na miejscu, na wzgórzu, możecie jeszcze złapać dwie kolejki. Jedna jedzie jeszcze wyżej, do kaplicy Świętego Jana, zwana San Joan, a druga jedzie do Santa Cova, czyli do Świętej Groty. Także pamiętajcie, że możecie kupić sobie cały pakiet na wszystkie kolejki od razu, albo dokupić je tutaj na górze na miejscu. Aha, i pamiętajcie, że w zimę, e, teraz szczególnie w styczniu, e, kolejki są nieczynne, ponieważ są w remoncie, także musicie sobie sprawdzić wcześniej, czy działają.
Nuestro durará toda una vida. Somos el río y el mar, somos la calma y la paz.
Tak, i jakby co, to jedziemy, jedziemy razem. Pan jest bardzo fajny i nam...
Jedziemy razem. E, potrzebujemy teraz znaleźć, jak już mamy bilet, potrzebujemy znaleźć e, R pięć, e, kierunek Manresa.
Tak. Ale muciszsima gracias.
Amada mia, amada mia.